Witajcie na kanale iGraj z Panem Pizzą! Ja jestem Pan Pizza! Ej, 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 to jest moja kwestia, a poza tym kanał nazywa się iGraj z Michałem, a nie iGraj z Panem Pizzą, tak? <laughs> No wiem, Michał, sorry, ale dzisiaj jest specjalny dzień! Panie Pizzo, jaki znowu specjalny dzień? O czym ty gadasz? Dzisiaj jest specjalny dzień, ponieważ zagrasz w Good Pizza, Great Pizza! E, panie Pizzo, jakie znowu Good Pizza, Great Pizza? Ja chciałem nagrać, jak przez kilka dni układam kostkę dwadzieścia dwadzieścia na dwadzieścia. E, tam Michał, co ty gadasz? To jest nudne! Nagraj Good Pizza, Great Pizza, mówię ci! No, panie Pizzo, powiem ci, że gadasz sensowne rzeczy. Ale wiesz, że w tej grze jedzą pizzę, to trochę tak jakby jedli twoją rodzinę. Ta, wiem to, ale szczerze mnie to nie obchodzi. Ej, Michał, a skąd masz taką fajną koszulkę? O, panie Pizzo, dobrze, że pytasz. Nabyłem ją w sklepie chomikświr kropka p l. Link znajdziesz w opisie. A ty? Tak, ty, do ciebie mówię. Zostaw łapkę w górę albo przejmę ten kanał. I suba też zostaw. Z dzwoneczkiem. No, mam nadzieję, że się rozumiemy. No to zróbmy jakąś pizzę. Rozdział pierwszy, nowa gra. Zaczynajmy. Otwarte, je, baloniki. Kto to jest? Kolejna pizzeria! Próbujesz zająć moje terytorium? Czy w ogóle wiesz, co robisz? Ziomek, jakie są terytorium? Co ty, z mafii jesteś? To było pytanie retoryczne, koleś. Zobaczmy, co umiesz. Sześć kawałków z sosem i serem. No ja ci już zrobię pizzę z sosem i serem. Mamy tu ciasto. Zwyczajna i prosta pizza zawiera dwa składniki, sos i ser. I ciasto oczywiście. Pieniądze. Umieść sos. Mamy tak, taką, taką spiralę zrobić. To, no. I teraz ser. Ser. I, jest ser? Okej. I do pieca. Co to? Paragon. Aha, to, to co on bajdurzył. Teraz musimy pokroić mu tą pizzę, ta? Raz. Siup. Hop. I do pudełka. A. Super. Co? Jaka? Jak to najgorsza? Starałem się przecież. Ona chce pizzę, ale bez fantazyjnych składników, tylko sos i ser, tak? No to trochę głupio. Ja wolę taką, jak są jeszcze pieczarki i, i szynka. Tak zwana capricciosa, bardzo dobra. Polecam. O, ser, nie, sos. To jest sos. I teraz ser. I hop. I do pieca. Ale się fajnie piecze. Bardzo krótko siedzi w tym piecu, ale wygląda na taką dobrze wypieczoną. I teraz trzeba ją pokroić. Hop. Siup. Zium. Do pudełka.
Ta pizza to jej życie! Ale fajnie, fajne ma życie. Ja myślałem, że jesteś tutaj po gwoździe i młotek. Okej, pizza z serem. Czekaj, co? Tylko pizza z serem? Dam ci też sos. Masz sera taki, takiego masz, o. Taki fajny wzór i do pieca. Mhm. Piecz się, pizzo, piecz się. Żebyś była smaczna i chrupiąca. Jak to mogło być trochę lepiej? Starałem się. Znasz osoby, które zapomniały o sosie? Do więzienia z nimi! Nie można zapomnieć o sosie. Hop, ciasto. Sosik. Siup, siup, siup. Tak o, ładnie, o. Mhm. I teraz ser. I do pieca. Ale ona ma dziwną głowę, jak fasola. Fantastyczna pizza, no! W końcu ktoś docenił moją ciężką pracę. Ile zrobiłem? dwadzieścia dolarów! To aż za dużo. Aż mi źle brać tyle pieniędzy do domu. Pepperoni. Pepperoni. Darmowy. Biorę, jak za, jak za darmo to biorę. Newsy! Jaki śmieszny koleś. Pizzeria nie ma w sobie słowa pizza! Dlaczego i kto jest temu winny? Odpowiedź może cię zaskoczyć. Przecież jest! Jak Eria sobie skreślisz, to jest pizza! Co kłamiesz? Z innych źródeł, w związku ze zbliżającym się świętem czterech dodatków patriotycznych przygotowują smaki. Wow! Jakie są cztery składniki? Oby jakieś dobre! Nowa kwitnąca pizzeria to moja! Moja pizzeria. Jest nowa i kwitnąca. Oto znowu on! Ten wąsacz naprzeciwka. Mm, mięso, opanować mięso, tak? Technika mięsa. Hmm. Nie. Słuchaj, to jest moja pizzeria i jakbym chciał, to mógłbym cię nie obsłużyć, ale mam dzisiaj dobry dzień, więc okej. No to ciasto i damy mu tak mało sosu, bo, bo on mnie wkurza, i mało sera i tylko, tylko jeden plasterek pepperoni, bo mnie zdenerwował. I przyspieszmy pieca. O, super. Ale leci. Ale, ale super. Mm. Jakbym taką pizzę dostał w pizzerii, to bym się popłakał ze szczęścia. Masz, koleś.
No, prawdziwa pizza, no. A co myślałeś, że jakaś podrobiona? Z modeliny? Pepperoni? Pepperoni. Aha, ser, pepperoni i sos, a ja głupi dałbym ci samo pepperoni. Mów tak od razu. Wyszedłem na moment spokoju zmienić baterię w aparacie i patrzcie na to. Pani nie mogła poczekać dwóch minut i straciłem pieniądze. Jestem na minusie. No cóż, jej strata. Moja też. Następny dzień. O, newsy. Pizzowe newsy. Co? Substancja chemiczna w żołądkach krów? pięć tysięcy dodatków mają? Ja mam tylko trzy. Trzy. Tylko trzy mam, ale jestem biedny. Jak mam z nimi konkurować? O, jakiś listonosz. Paczkę masz? O, super. Co to? Drogi piekarzu, pozdrowienia od Światowego Stowarzyszenia Pizzy. Chcemy przywitać cię w cudownym świecie pizzy. Oto MyPad, w którym znajdziesz kilka wyzwań. Wykonaj je, aby zdobyć nagrody i rozwijać firmę. Cieszysz się? Z poważaniem S P. No cieszę się bardzo! S P doceniło moją pracę. Mam, mam, mam iPada. Zadania. Zarób pięćdziesiąt funduszy na pizzę z napiwków. Osiągnięcia. Mm. Ukończ jeden dzień gry. To chyba już zrobiłem. A, mogę zdobyć to. Dobra, zdobądź, zdobądź, zdobądź. Mhm. Co tu jeszcze było? Sponsor! Sponsorzy W P A. W P A wybrał kilku sponsorów, aby wzmocnić twój biznes. Obejrzyj reklamy. E, nie chcę tego. Zadania! Akceptuję to! Mhm. No to lecimy. O, on! Znowu on. Pewnie, że mamy pizzę pół na pół. Aha, kliknąłem nie. Ale mamy! Jak zrobię, to mamy. Połowa z serem, połowa pepperoni oznacza pół pizzy z serem i pół pizzy z pepperoni. Nie zapomnij o sosie i serze po obu stronach. No dobrze, nie zapomnę. Jo, sosik. Jo, ser. I teraz tylko pepperoni po jednej stronie. No to pokrójmy tego placka. Czemu na sześć części? Ja zawsze jak zamawiam pizzę w pizzerii, to zostaje osiem kawałków i jest fajnie. Ja wolę osiem kawałków niż sześć. No chyba że pizza jest mała, to sześć jest idealne. Co? Nie przeczytałem tego, ale było... Chyba, chyba mnie pochwalił.
O, oczywiście! Ja umiem taką zrobić, ale chwila, co? Mhm, mhm. Tak, umiem to. Przed chwilą się nauczyłem. No, prawie idealnie. Trochę krzywo. Starałem się jak mogłem. Ciachu, ciachu i po strachu. Do pudełka. O, tu jest kosz. Mógłbym ją do kosza wyrzucić. Co ma w ręku? Aha, to są jego ramiona. Dziwne, dziwne. Myślałem, że to... <laughs> Myślałem, że mam jakiś kapelusz w ręku przez chwilę. Ha, myślałem, że powie, że nie ma pieniędzy, a nie ma przyjaciół. To tak jak ja. Pepperoni bez sera? Pepperoni bez sera, ale ma długą szyję. W tej szyi pewnie zmieści całą pizzę. Okej, bez sera. Da się zrobić. Fajna muzyka. Taka w sam raz do robienia pizzy. Hmm. Zobaczymy, co powie na moje arcydzieło. Przywróciłem do życia! Przecież już żyłaś, kobieto! O, chcę pizzę! Tylko z sosem! W sumie możesz położyć pepperoni na jednej połowie. Okej! Mhm. La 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 la. Tylko z sosem, a ja dałem ser. Ja jestem głupi. Do kosza. Do kosza powiedziałem! No, lądujesz w śmietniku. Serowa bestio. Jeszcze raz. Na, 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 na. I pepperoni po jednej stronie. Ciach, ciach, ciach. Do pudełka. Ten też nie ma przyjaciół. Ja mogę być twoim przyjacielem. O, kim ty jesteś? O. Weź tam, idź sobie. Pięć dolarów tylko? W pierwszym dniu zrobiłem dwadzieścia. Co to ma być? Kiełbasa! Mmm, a jakie są jeszcze ulepszenia? Stół! S- stoły. Ja chcę stoły. Tak, stoły i dodatki kiełbę też kupię. Bo mnie stać. Na następny dzień. Czy wiadomości poświęcone pizzy są słuszne? Odpowiedzi naszych widzów są niezwykłe. Niezwykłe jak ja. Z innych źródeł. Nasz festiwal dodatków już się zaczyna. Przez cały miesiąc będziemy śledzić smaki pizzy. O, ale super. Dzisiaj jest dzień połowy. Spodziewaj się zamknięcia innych sklepów, w których nie przygotowują pizzy pół na pół. No, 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 no. Tablet. Osiągnięcia. O, diamenty. Ciekawe, co ja mogę za te diamenty kupić. Lubię prezenty, okej. Ale jaką pizzę? Aha. Pyszną pizzę. Dobra, będzie pyszna. Um, Mogłaś trochę precyzyjniej, bo może jesteś wegetarianką, ja ci dam kiełbasy na nią. Ale dobra, zobaczymy. I kiełba. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I do pieca. Oby jej smakowała taka dziwna pół na pół. No to pokrójmy tę pizzunię. A co się stanie, jak pokroję na osiem kawałków? Chyba nie wybuchnie, co? Czemu jej roślina wyrasta z głowy? O, kwiatek. Fajnie. I już kiełkuje, jak szybko. Mhm. Nie zapomnę, obiecuję. O, co ona ma na plecach? Jakiegoś pasożyta. Połowę pepperoni, połowę z kiełbasą, ale cała bez sera. Do pieca dwa razy aż? To co ona chce jeść, węgiel? Połowa kiełba, połowa pepperoni. Okej. I na drugi raz do pieca. Ale piękna. Wypieczona. Na zdrowie. Dzięki. Ile zrobiłem? Milion? Jak to na minusie? Ale bieda. Ale to było żałosne. Podlejmy kwiatka. Nie zapomniałem o tym. Kolejna klientka. Siema stary, ja nie jestem stary, jestem młody. Pizzą dnia jest pepperoni z kiełbasą. Pepperoni i kiełbasa. Oj, trochę dziwnie pokroiłem tą pizzę. Gotowy na to? Chcę pizzę z pepperoni, z kiełbasą. Włóż do pieca dwa razy. Okej. Mogę nawet trzy, jeśli byś chciał. Żryj! To dobry dzień na klasyczną pizzę. Zamówię jedną pizzę pepperoni. Mhm. Okej, to będzie łatwe. Pan Pizza jest pizzą pepperoni. On mnie nauczył, jak robić pizzę pepperoni. Jo, jaki mi napiwek dał duży. Niesamowite. Jestem szczęśliwy! Był kiedyś człowiek, który zamówił pizzę z pepperoni kiełbasą, który człowiekiem jestem ja. E, co? Spróbuję sobie zamówić pizzę pepperoni z kiełbasą. Wskazówka. Ser pepperoni, kiełbaski i sos, to wszystko. Aha, okej. Spróbujmy tak przeoszczędzić trochę, bo ja za dużo wydaję na tej pizze. Jak przeoszczędzę, to zmaksymalizuję zyski. I wtedy będę bogaty. Mhm. Mm. Tarara, ta. Jo, i kroimy teraz tego placucha. Masz, jedz. Co, nie podobało ci się to? Żałosna jesteś. Podlej kwiatka.
Pizza z kiełbasą! Kiełbasa, ser też! Jest spoko! Dobrze wypieczona. Masz tam kiełbę do pieca. Szybko. Szybciej, szybciej. Dawaj, dawaj, dawaj. Szybko. Trzeba to kroić. Klient czeka. Masz, jedz. Ty, chamska babo. O, dziadek. Pizza z serem. Okej. Czyli margarita. Mów po polsku. Margarita. Jak wygląda dobrze, to czemu dajesz mi mniej niż dolara na piwku? Hejka, jestem Kimi. Kibicuję najlepszym, pamiętaj, uwu. W każdym razie to miejsce wygląda na urocze. Jeśli dasz mi zniżkę, polecę twoim sklep tysiącowym. O Boże. Pokaż mi tych obserwatorów. Kłamczucho. Okej, daj mi pizzę z pepperoni z szesnastoma... Ło, co? Z szesnastoma kawałkami? Dobra, teraz wjeżdża matematyka wyższa. Jest tak, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście i szesnaście. Dobra, dałem radę. Do szesnastu policzę jeszcze. Jak udostępnić pizzę? To ty miałeś to zrobić. Co wy tutaj próbujecie mnie wkopać? Nie chcę tego. O, ale się zarobiłem, Boże, jestem taki bogaty. Mm. I nie stać mnie na pieczarki jeszcze! Żal, wydałem diamenta, żeby kupić sobie pieczarki. Piec! Piec naprawy! Przecież on ma ledwo ile? Sześć! Sześć dni pracuje, on ma niecały tydzień i już się zepsuł, ale szmelc! Na gwarancję to! Jedna kiełbasa provolone? Chyba powolone, o czym ty do mnie mówisz, kobieto? Co to jest kiełbasa provolone? Czy to jest kiełbasa provolone? To jest jedna kiełbasa, jaką mam, dam ci tą kiełbasę. Nie wiem, czy to jest provolone, czy jakaś inna, podrabiana, ale innej nie mam, więc żryj, co ci dam. Smacznego. Co? Jestem tutaj wyłącznie w sprawach biznesowych. E, no, pewnie. Pepperoni. Hop, hop, hop. Żryj. O, smacznego, ale mały napiwek mi dał. Ile zarobiłem?
Aż trzy dolary. Idę na emeryturę. Nawet mi nie stać na naprawę pieca. A, co to za życie? Bez sprawnego pieca. Czy pizza to doskonałe jedzenie? Badania mówią, że tak. Ewa Chuda-Kłuska zaprzecza. Magda Wessler poleca swoją pizzerię. Aha. Krytyk pizzy odwiedził nową pizzerię w mieście. Oto co ma do powiedzenia. O, krytyk. Satysfakcja. Dobry stosunek sera i sosu. Świeża cztery pięć. A, to ten frajer, którego obsługiwaliśmy. Znaczy miły pan. Lubię go, bo dobrze się wysłał nasze pizzy. Od naszego sponsora pizzerii Alcalde w w trzy jadła u nas Ewa. No i super! Mamy już dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. I co z tego? Moi drodzy, w dzisiejszym filmie to wszystko. Jeśli wam się podobało, zostawcie napiwek. To znaczy subskrypcję i łapkę w górę. Ej, panie Pizzo, to mój kanał i moja kwestia. <laughs> Bajo!